Boże, się nudzę, się... Nie, nie, ja się nie nudzę, ja się boję! Jest pierwsza w nocy!
Do szóstej damy radę.
Jeszcze pięć godzin.
Ale pa, pa, power nam leci w dół.
Pa, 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 pa.
Trudna jest ta gra.
No bo przy używaniu kamery albo świateł power spada.
Ale jestem z siebie dumny, doszedłem do trzeciej nocy.
A ile jest?
Pięć, no. Five, five Nights at Freddy's.
<laughs> O!
O, ale tak naprawdę siedem.
Oh snap.
Nie.
Badum.
Tak naprawdę nie ma.
Ja walę.
A tak naprawdę to jest dzień.
No właśnie.
<laughs> Popołudnie.
Taki plot twist!
Mhm.
Ja się boję!
A to tak naprawdę to miejsce nie nazywa się Freddy.
Boję się, jak tu się pokaże dwójka, wtedy zaczną się ruszać.
Nie, nie, druga, nie! Wy skuki, sukinsyny, stójcie tam! Nie pozwolę wam stąd wyjść! Ja się boję naprawdę!
Gorzej niż, niż Zuzia, nie?
Żebyś wiedziała!
W końcu ktoś! W końcu ktoś!
A jak myślisz, czemu nie gram w horrory?
To teraz uwaga. O trzeciej to już masakra, już będzie się bił.
I za którymś razem...
Weź mnie nie strasz! Weź mnie nie strasz!
Milo, przez ciebie jeszcze bardziej się boję, bo jeszcze tak ty, ty sam panikujesz. To mi się udziela!
A jak myślisz, czemu?
Udziela mi się panika! Opanuj się! O nie! O nie!
Nie, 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 weźcie to, weźcie to, nie!
Shit!
Nie! Nie!
Jest tam!
Jest, jest!
Czemu ja trzymam myszkę?
Czemu ty grasz?
Czemu ja trzymam myszkę? O mój Boże, czemu ja trzymam tą myszkę? O male.
To nie jest takie straszne.
Jest!
Oszedł. Oszedł.
Powera nam marnuje.
Aaaa! Gdzie to się zamyka? Zabierzcie to ode mnie! Zabierz! Dobra, to było to był bardzo dziewczęcy, dziewczęcy pisk, niech to.
Welcome, welcome.
I nagle ci pod uchem I shall destroy your happiness. Ej, czemu ty tam siedzisz?
Jak do ciebie przychodzi S M S, to, to, to już wystarczająco straszne.
No, zawsze bra- zawsze Zbyszek do sprawy.
Ja pierdzielę.
Easy, easy. Nie krzyczcie to.
Serio?
On tu nadal siedzi, patrzcie.
O Jezu.
Weź tak jeszcze raz zrób ja.
Nie, nie, nie.
Nie!
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Pizza? Chodź, Eff, usiądziesz tutaj.
Nie.
No ej, ale to, to lajcik jest.
Nie.
Tylko że ten gnoj cały czas siedzi.
Eff, no jesteś już na live'ie.
O, poszedł.
No i to wystarczy.
Że jesteś. Ale co? Eff, zrobiłam cały obrazek w Paincie mówiący o tym, że będzie.
No to jestem, jejku, jestem.
Ale jeszcze powinnaś być, a nie tylko być.
Jestem, ale...
Ale moja energia na dzisiaj się już wyczerpała, naprawdę.
Tu jest? Tak.
Ona ma już baterii, wiesz, left zero procent. Zaraz ją dorwą.
Nam zostało trzydzieści.
Ej, light, to może
Nam już
Dobra,
być bez...
zostało trzydzieści.
zamknij drzwi.
Patrzcie. I już wygraliśmy.
Skąd wiesz?
No bo piąta jest, no. trzydzieści
A, ja myślę, że trzydzieści...
A.
Y...
procent.
One mogą otworzyć drzwi?
No.
Nie, nie.
Ej, nie, nie!
Dobra, nie, to...
Jacek! Przestań! Zostaw! Zostaw! Zły Jacek! Zły Jacek! Zły Jacek!
Ja!
Zamknij! Zamknij!
Ja wolę zamknij drzwi.
Czekaj.
Zamknij drzwi!
Nie! Ej, nie! Zapal światło! Nie! Nie!
Go tu nie ma.
Nie marnuj, nie marnuj tego! Niech zostają zamknięte.
Oni się tutaj pokażą wtedy. Nic nie ma? Nic nie ma.
Się boję.
Ale padnie nam energia przed tym, jak ten.
Szósta w nocy, proszę cię!
Ale to by było chamskie.
Szósta w nocy, proszę cię.
Kurwa, to jest pierwsza noc!
Nie! Pierwszy raz w życiu czekamy na szóstą w nocy.
Rana! W rano!
Co?
No szósta nie w nocy, tylko w rano.
siedem procent, sześć. Jeśli jest wolne, to to jeszcze jest noc.
A, faktycznie.
Tak!
Wygrana!
Tak! Tak! Przetrwałem!
I teraz będzie
Przetrwałem!
To jest druga noc.
A. Oj.
No to Aga gra.
Moje serducho to już ma.
Aga, teraz ty grasz.
Nie.
Nie...
Bo...
Twoja kolej teraz.
Bo... O mój Boże!
O mój Boże!
A...
O mój Boże!
Druga, druga, trzecia. Na kamerze weź walnij. Tej tu.
O mój Boże!
Tu jest.
Bunny fucking you bunny!
Pokaż tu.
A ten próbuje coś powiedzieć.
Pokaż tu. I tu. I tutaj będzie liso. To się nie przestraszy.
Nie! Ja w to nie, ja na to nie patrzę, nie!
A jak będzie tu, to o.
Jacek, bądź mężczyzną.
A ty, Milo?
Zamknij się.
Celem gry jest prze przetrwanie do następnej, do, do, do szóstej godziny.
No tak. Tak się... Boże, nie rób tego tak często, bo ci się bateria
No, masz, proszę bardzo.
O, czemu on tam był?
Ej! Czemu on tam był?
O, idą do nas.
Kolejny.
Aaaa!
Się boję.
Zniknął kurczak.
Idą!
Tu jest kurczak, a gdzie jest ten?
No! O mój Boże! Czemu to jest takie głupia gra?
Ej, dwunasta, oni już są tak daleko.
Bardziej się wycierać, wycierać.
Po prostu ja i Milo to takie dzieci, dzieci specjalnej troski, tak. O mój Boże.
Patrzcie. I go nie będzie.
No nie, przestań. I będzie tutaj, a nie tam. A!
A, nie ma go! Zły głos!
No to już było!
Tu jest.
Ale się naprawdę boję!
Za często to robisz, Jacek!
Ale o to chodzi w tej grze!
Nie.
Ale jest pierwszy.
Pierwsza jest to...
Pierwsza! Lamy.
To Aga taka mądra, to zagraj sobie. Patrz teraz.
Ja już grałam.
Ej, uwaga, uwaga.
Nie, nie! Zostaw, zostaw.
Nie, nie, nie.
Kurde, już myślałem.
To graj, Aga!
Nie, nie rób tego, idź.
No ale potem ty grasz.
Siedzę i się śmieję tylko z wszystkich.
Graj, skoro jesteś taka mądra! Ja walę.
A ty masz bekę, bo kurde, ja tutaj sram po gaciach, a ty masz bekę.
A?
A?
Ja sikam ze strachu, a wy, ty ze śmiechu.
A pomyśl, co my robimy z Zuzią. Dokładnie.
A ja nie wiem, gdzie są ci ludzie. O, ten jest tu.
To nie są ludzie.
Gdzie jest kaczka, czy... Ej, gdzie jest kaczka? <gasps> I teraz wyjdę i będzie kaczka, wiecie?
To jest kurczak.
No nie ma kaczki.
Po prawej będzie. A, zamknij drzwi!
Ups, nie, nie chciałam tego, chciałam.
Ja się boję, mega.
Gdzie jest kaczka, no?
Tu, w kitchen.
Kaczka! Gdzie? Kaczka!
Pizza? Pizza! Pizza!
Where is the fucking duck? It's nowhere.
To jest kurczak.
There is no duck anywhere. Is there any duck? Ja pierdolę.
Chicken!
No weźcie coś mówcie, może co?
Chicken!
Jak Jacek grał, to było naj, najgłośniej na świecie, co?
Pizza! Pizza! Pizza!
Ja się za bardzo boję.
Czy ej, chcesz coś zaśpiewać?
Pink fluffy unicorns
Ten on ciągle tutaj siedzi.
Dancing on rainbows, pink fluffy unicorns, dancing on rainbows!
dancing on rainbow.
On tam dalej jest, on tam dalej jest, on tam dalej jest, on tam dalej
Kurwa, ten ciągle tutaj stoi, wytyfy.
Ale Foxy jest najgorszy, uważaj na niego.
jest. What does the fox say?
A on skąd się by ten?
Coś tam.
I tak gramy bez głosu, jak ostatnie debile, nie?
<laughs> Nie możemy wytrzymać.
Nie musisz tego mówić, bo oni mają głos.
Tak?
Oni mają głos.
No.
Ale beka.
Po co to mówiłaś? Teraz wyjdziemy na lamerów.
No, bo jesteście.
Jesteśmy lamerami.
Jesteśmy losery, jesteśmy losery, jesteśmy losery.
Dobra, ja już w to nie gram. Kto chce grać?
F.
Kto chce grać?
F.
No! Był! On wyszedł! On biegł i wyskoczył z lewej! Ja to widziałam! Dobrze, że głosu nie było, bo bym umarła, ja walę! Aaa!